Always look on the bright side of life.
Cześć, z tej strony Stuart, czyli Polski Pingwin na YouTubie. E, tutaj jest taka seria, gdzie wy możecie zadawać mi pytanie i ja odpowiem e, tobie jak najbardziej, e, jak najbardziej mogę na to pytanie. E, działa na takim zasadzie, że wy oglądacie moje, możecie zadać pytanie mi w komentarzach tutaj na dole. I komentarze, które mają na więcej łapek, czyli te, co się wyświetlą mi na górze, to ja będę na nie odpowiadać. Lub jak spojrzę i zobaczę jakiś, jakiś, jakieś pytanie, co myślę, że o, to będzie fajna odpowiedź, to też odpowiem na to. Ale ogólnie te komentarze i pytanie, co wy najbardziej myślicie, że chcecie, żebym ja odpowiedział na nie, te, co mają najwięcej łapek w górę przez was, czyli na przykład powiedzmy, że jest um, taki, takie pytanie, kim, skąd jesteś na przykład, i dużo ludzi zobaczy te, to pytanie, powiedzą, o, ja też chcę to, ja chcę, chcę to wiedzieć, to dacie łapkę w górę na, na ten komentarz, nie? Czyli e, potem mi, mi się pokaże na najbardziej e, ulubione komentarze na tym filmie, ja powiem, a, dużo ludzi chce to wiedzieć, to ja na to odpowiem. I na, ten, na takiej zasadzie będzie działać. Ja nic na tym zyskam, o tym chciałem, wiesz, o to mi chodziło, że ja nie zyskam na tym, że dajecie łap, nie, nie pytam się łapkę w górę na film, tylko na ten komentarz, który chcecie wy wiedzieć e, odpowiedź najbardziej, czyli wiesz, tak będzie działać fajnie, myślę. I um, po drugie, nie chcę, żeby pytaliście się głupie pytanie, e, na przykład, na przykład <laughs> skąd jestem, e, bo po takie podstawowe pytania, e, wszystko jest wytłumaczone w moim filmie, kim ja jestem. Dużo was może nie widzieliście tego, e, bo no, bo długo temu stawiłem, ale e, możecie tutaj nacisnąć teraz e, w rogu tutaj i weźmie, weźmiecie do tego filmu, lub możecie potem sprawdzić tutaj w opisie i tam też będzie link do tego filmu. Um, I na ostatnie e, będzie tyle chyba. E, proszę, wiesz, pytania mogą być jakie chcecie, tylko nie zadawać takich głupich pytań, tylko takie szczere. Może, mogą też być głupie, na przykład czemu nosisz skarpetki z sandałem, san, stan, so, oh. Czemu nosisz skarpetki z san, san kurwa, sandałka, sandałkami. Na przykład czemu nosisz skarpetki i sandały? E, lub czemu masz taki krzywy... Na przykład czemu nosisz skarpetki i sandały? E, głupie trochę pytanie, ale może noszę i może akurat noszę skarpetki i sandały i mogę opowiedzieć dlaczego. To jest mój przykład jeden. E, chyba tyle na teraz. E, ja wyjeżdżam do Szkocji, jeszcze chciałem powiedzieć za niedługo, czyli będę robił w Szkocji vlog mojego, mojego taty pięćdziesiąte urodziny, to e, zobaczycie tam też i by, będziecie mogli ze mną spędzić e, urodziny z moim tatem, tak jakby. E, oczywiście nie będzie cały czas, ale będę nagrywać moją podróż, jak tam pojadę, co będzie fajnie i będzie codziennie, mam nadzieję, taki vlog od e, piątku. Od czwartek wyjeżdżam, ale będę musiał dopiero skonwertować film w piątek, kiedy będę w Szkocji, czyli e, nagram części, może jak wstanę, może jak pójdę pociąg, bla bla bla. Będzie fajnie, też spotkacie moją, trochę mojej rodziny z angielskiej strony, Bo jadę do taty, który mieszka w Szkocji i spotkacie też moją półsiostrę po drodze. I chyba tyle na to. E, mam nadzieję, że wam się spodoba. E, to wszystko i mam nadzieję, że e, wiem, że dużo was chcieliście takie coś, że odpowiadam na pytanie, to mam nadzieję, że teraz spełniło wam to e, przyjemność, że możecie pytać się mnie pytania teraz i ja odpowiem. E, no to czekam na wasze komentarze i pytania i do zobaczenia w tym następnym odcinku, e, w którym będę odpowiadać. Cześć.